Tygodniki nadal wałkują sprawę mianowania genseka NATO. Tak, przypominam jeszcze tylko, że pan Rasmussen oczywiście jest tym gensekiem, ale ten człowiek nie ma żadnej poważnej decyzji przed sobą. On wojny nie może wypowiedzieć, po prostu wojny nie będzie dowodził. Także być może jakieś łapówki można brać za wpływanie na zamówienia wojskowe, ale to wszystko. Natomiast przy tej okazji tygodniki zajmują się sprawą rzekomej klęski dyplomatycznej Polski, jaką było to, że jego ekscelencja Radosław Sikorski nie został gensekiem NATO właśnie. Chcę przypomnieć, że ja jakiś miesiąc temu występowałem w Polsat News i wyraźnie mówiłem, że to nie ma najmniejszych szans na to i w ogóle nie ma o czym mówić. I tylko stracilibyśmy ewentualnie zupełnie dobrego ministra spraw zagranicznych, bo ja uważam Radka Sikorskiego za dobrego ministra spraw zagranicznych. Natomiast ja chcę powiedzieć nie o ministerstwie jako poletku polityka, jakim jest Radosław Sikorski, tylko o ministerstwie jako pewnej machinie. Otóż poza uprawianiem polityki, tam rozmowa z tym ministrem, z tamtym ministrem, załatwienie coś dla Polski, minister spraw zagranicznych ma jeszcze jedną ważną funkcję, mianowicie mianowanie ludzi na różne stanowiska. No i ja uważam, że to nie jest tak, że dobry minister powinien się znać na obsadzaniu ludźmi stanowisk, bo to nie od tego jest. Od tego powinien być dyrektor gabinetu, czy szef jakiejś tam ministerstwa, jak zwał, tak zwał. I ten człowiek ma dbać, żeby ministerstwo było narzędziem. Bo ministerstwo jest narzędziem, które musi być gotowe do użycia przez każdego polityka, czy przyjdzie lewicowiec, prawicowiec, czy jeżeli Polska musi zawrzeć sojusz z Niemcami, albo z Rosją, albo z Ameryką, no to skiniamy palcem i na drugi dzień cały aparat polskiej dyplomacji pracuje w tym kierunku. To musi aparat gotowy na każde skinienie polityków. Aparat, powtarzam. Oczywiście nie jest tak, że ludzie są automatami i muszą robić to, co im się każe. Jeżeli na przykład Rosja chciała zmienić, Związek Sowiecki chciał w 1939 roku zmienić politykę z antyniemieckiej na proniemiecką, to zmieniono tam Litwinowa na Mołotowa, prawda? I bo Litwinow nie chciał prowadzić polityki proniemieckiej. No i to jest normalne. Wymienia się kółka w aparacie, ale aparat musi być giętki, powtarzam. Mamy bezpośrednią łączność z ambasadorami i w ciągu 2 minut czy 10 minut, no góra pół godziny od chwili podjęcia jakiejś decyzji, aparat musi już pracować na nowych torach. Jeśli nie, to po prostu ministerstwo no, jest mało użyteczne.
Dziś w Europie wolność zanika. Zarówno wolność w sferze słów, kiedy ludzie siedzą w więzieniach za głoszenie swoich poglądów, znika w sensie gospodarczym, kiedy nad każdym kilogramem ziemniaków, nad każdym litrem wina stoi urzędnik europejski, nad każdym oscypkiem stoi trzech urzędników europejskich. Musimy przywrócić normalność, a normalność to jest, proszę Państwa, wolność. Wolność robienia w gospodarce tego, co chcemy.